Dzień dobry, tak jak obiecałam, wrzucę kilka Wam filmików. Nie wiem teraz jeszcze, kiedy znowu będę wrzucać, ale nie chcę po prostu tak nasrać tego. Także może z 2-3 dzisiaj nagram i Wam powrzucam. Oczywiście na mojego YouTube'a również. Słuchajcie, zobaczymy, co będzie głównym tematem przewodnim. Co tu się pokazuje. Pokazuje się, że jest jakiś, tak jakby, nie wiem, challenge dla Was, gdzie ktoś będzie dostawał coś w zamian, tak? Czyli jeżeli była jakaś drama, to ta drama będzie odchodził. Jeżeli ktoś robił dramy, będą te dramy odchodzić między wami, tak? Między jakimiś osobami. Tu też się pokazuje karta mówiąca o tym samozaufaniu do siebie. Tak jakbyś ty nie ufał do końca sobie albo nie wierzył swojej intuicji, bo też tak może być. Co mamy dalej? Tu jest jakiś szybki czas, który nadchodzi, ale tu też są wybory i takie na przykład, nie wiem, spostrzegania między logiką a emocjami. I tutaj ktoś będzie zmieniał. Jeżeli byłeś czy byłaś, za przeproszeniem, bardzo emocjonalna, przestaniesz być aż tak emocjonalna, nie będziesz patrzała sercem czy na przykład tymi emocjami, tylko na przykład już logicznie podchodziła do całej sytuacji, czy podchodził. To jakaś nowa idea idzie w waszym kierunku. Tak, tu jakiś będzie również progres odnośnie komunikacji między dwojgiem ludzi. Czyli jeżeli był jakiś problem, gdzie nie miałaś kontaktu, nie miałeś kontaktu z partnerem, partnerką, gdzie albo były kłótnie, awantury, były jakieś niedomówienia, brak takiej komunikacji, że na przykład nie dogadywaliście się, to karta mówi ta, że tutaj będzie to wyczyszczone między wami. Tu ta komunikacja powróci. Coś wyjaśnicie przede wszystkim między sobą. Jakieś problemy, które były, tak? Co mamy dalej? Tutaj praca samotna, czyli jeżeli pracowałeś sam, pracowałeś na przykład, nie wiem, sam miałeś swoją działalność i tutaj nie było na przykład żadnego wzrostu, to tu sytuacja ma się odwrócić. Tutaj będą jakieś propozycje do ciebie, czy tobie dawane, jeżeli miałeś swoją działalność, czy masz swoją działalność, czy nie wiem, wchodzenie w jakieś podpisywanie kontraktów, podpisywanie jakichś umów się pokazuje, jakieś dokumenty, pomoc komuś, ktoś będzie też cię nakierowywał, czyli też może być, że niekoniecznie musisz po prostu mieć nawet, nie wiem, jakiegoś, czy nawet w pracy, jeżeli pracujesz gdzieś w teamie, tutaj będzie pomoc znajomych, pomoc tych pracowników, kolegów z pracy, jeżeli na przykład ty byłeś takim Zosia Samosia, ale jednak nie wychodziło, tak? Więc tu jest też pomoc, jest jakiś wzrost, jest jakaś pomoc od innych osób i tutaj będzie na waszą korzyść, tak? Tutaj manifestujcie, manifestujcie swoje życie, jakie byście wy chcieli. Czyli to, co byście wy chcieli, żeby się po prostu u was wydarzyło. Sukces, błogosławieństwo jest przy was. Czyli tutaj mamy bardzo dobrą kartę, czyli możecie zacząć działać, tak? W tym momencie.
Tutaj musi być ktoś wolny również, tak jakbyś ty czy on czuł się wolny lub chciał się czuć wolny. Tu też jakieś zmiany w sytuacji pokazują się, gdzie coś lub ktoś wam zaprzątał myśli, zaprzątał waszą głowę. I to będzie całkowicie odchodziło, to będzie wyczyszczenie tego. Będziecie odchodzili od tych takich, nie wiem, myśli, emocji, które wami na przykład tam, nie wiem, szarpały, tak? Sytuacja tu się jakaś będzie zakończała, tu jest definitywny koniec. Wy będziecie wolni. Niekoniecznie musi być, że wy się rozejdziecie z kimś. Tutaj może karta mówić o tym, bo tu się nie pokazuje mi całkowite rozstanie. Tu jest zakończenie jakiegoś cyklu, może z kimś, kto wam umilał życie. I tutaj jest jakieś szczęście. Szczęście idzie w waszym kierunku. I tu jest taki czas na odpoczynek po tych wszystkich burzach. Czyli to też może być, jeżeli miałeś relację, jeżeli miałaś relację i było nie za dobrze u ciebie w życiu, w relacji między twoim partnerem czy twoją partnerką, zakończa się ten etap tego takiego paskudnego jakiegoś okresu i tutaj jest powrót do normalności. Jeżeli nie miałeś, a byłeś na przykład na pograniczu z kimś, z kim kiedyś byłeś, gdzieś się rozeszliście, może być sytuacja, że możecie nawiązać z powrotem komunikację, bo tu się pokazuje i jest rozwiązanie tego problemu, wyjaśnienie sobie pewnych sytuacji i jest karta, można powiedzieć, takiego zakończenia tego złego cyklu między wami, tak? Tu jest pozytywna emocja, nowa emocja. Ktoś, jeżeli ma, jest lub sam, tak? Nie macie nikogo, jesteś singlem chociażby, lub ewentualnie wkroczyłeś na tą drogę singla i nie chcesz byłego partnera, bo też tak możemy sobie odczytać, może pobudzić się ta relacja, jeżeli masz kogoś lub byłeś z kimś i się po prostu rozeszliście, albo mieliście niezaciekawie w swojej relacji, tu będziecie wy lub wasi partnerzy otwierali się na bardziej romantyzm i na tą waszą relację, czyli jakaś spirytualna ochrona taka jest między tobą a tą osobą. Coś jest i coś powróci, tak? Coś będzie fajnego. Tutaj musisz też sobie zaufać, zaufać sobie, powierzyć po prostu nawet górze swoje te myśli i to, żeby was prowadziła. I tutaj dostajecie jakiś taki przypływ energii do swojego życia. Będzie nagle takie boom, takie i będziecie działać, po prostu nie będziecie stać w miejscu. Jeżeli mieliście jakieś plany odnośnie pracy, tak? To się pokazuje, że wasz profesjonalizm przez to był bardzo dobry, przez co będziecie mieli wzrost jakiś finansowy, sukces finansowy. Możliwe też, co u niektórych, na przykład jakieś podwyżki, jeżeli pracowaliście sami, jeżeli nie pracowaliście, mieliście swoje działalności, coś prowadziliście, czy jakieś spółki, czy cokolwiek, to tu będzie sukces finansowy.
Coś z Waszej strony wyjdzie odnośnie Waszej profesjonalnej pracy, co doprowadzi do tego wzrostu finansowego, czyli bardzo fajnie. Tutaj się pokazuje, że jakieś plany odnośnie wyjazdów, plany odnośnie przemieszczania się, optymistyczne plany, tak? Tutaj tak jakbyście wprowadzali, mogliście pracować długo, mogliście nie mieć akurat jakichś holiday, jakiejś po prostu możliwości gdzieś wyjechać, tylko praca i to, co się dzieje wokół Was. I tutaj akurat będziecie wprowadzać taki optymistyczny plan na to, by wszystko coś poukładać, doprowadzić do równowagi i po prostu odpocząć. Co mamy jeszcze? Pokazuje się nam to, że tutaj u Was będzie jakiś spirytualny wzrost. Spirytualny wzrost, powrót do kogoś, kto czeka na Was z otwartym sercem i kto myśli o Was. Czyli jeżeli byłeś sam, albo mówiłam tak wcześniej i nie układało się, tu jest ta osoba, która Was wesprze, osoba, która czeka na Was, osoba, która jest i po prostu chciałaby Wam dać te uczucia lub otworzyć się na te uczucia. I tu jest takie życie, poprawa w Waszym życiu, oczywiście, jak najbardziej, ale mówię, po tych wszystkich trudach, które musieliście przejść, jest ta poprawa, jak najbardziej, ale tu też zależy od Was dużo. Pozytywne myślenie, które doprowadzi do tej inspiracji, a także i do sukcesu. Zobaczymy, dla kogo to było czytanie. Wyciągniemy sobie kilka kart odnośnie znaków zodiaku. Więc dla kogo? Odwrócił mi się tu baran, lew się pokazuje. Pokazuje się bliźniak, do góry dupą trzymam chyba. Pokazuje się rybka, mamy czwartą, piąta koziołek i strzelec, szósta karta. Także dla tych znaków zodiaku idzie to. Zobaczymy, może nam się uda jeszcze nagrać kolejny film dla kolejnej po prostu grupy. Zobaczymy, jak to wyjdzie przede wszystkim i co tam u Was się pokaże. Także ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie. Późniejsze czytanko będzie uczuciowe, takie typowo uczuciowe.